Jestem Andrzej Gański. Urodziłem się to pewnie po wojnie wiele lat, ale już nie chcę zdradzić kiedy. Stąd pochodzą moi dziadkowie, pradziadkowie. Podstawówkę kończyłem w Miechucinie, w pięknej miejscowości mojej gminy, gminy Chmielno. Później poszedłem na osiem lat do Gdańska, gdzie kończyłem między innymi tam technikum budowy okrętów. Robiłem studium pomaturalne rolnicze, żeby wrócić z powrotem na wieś. Ale w sumie to tak widziałem, że to życie jest niby piękne, ale nieopłacalne jest na wsi. Z powrotem poszedłem do, do Gdańska, do pracy, tam dojeżdżając tam, będąc tutaj. Tak trochę no, chciałem ratować e, gospodarstwo no, swoich tam dziadków, pradziadków.
Ojcowiznę.
Tak się zaczyna od tego czasu tak zabawiać. Najpierw to krowy, to, to jakieś tam kury, gęsi, kaczki. Tak wszystkiego po trochu, żeby coś tam było, żeby można tego <laughs> zmarnować.
Hmm, trzeba utrzymać tradycję.
Nie, nie trzeba, te tradycje trzeba podtrzymać, bo to jest taka nasza kaszubska trady, tradycja, że to trzeba ratować, ojcowiznę trzeba ratować.
Ziemi, ziemi.
Tam, broń Boże, się pozbywać, tylko do siebie, do siebie kupować jeszcze tam, żeby było więcej i lepiej, a nie żeby tam rozprzedawać. No i tam praca i praca, a praca, jak to mówią, no tam czyni człowieka szlachetnym, <laughs> daje dobro. Co by tu jeszcze?
Ja teraz może... Ja na imię mam Janusz Gawlica i pochodziłem z, z okolicy Darłowa, a tu przyjechałem tak najpierw do pracy, do Truskawek i, i tak zostało, mówię, już teraz dwadzieścia lat prawie mieszkam, nie? No i tak dodatkowo do renty dorabiam, mówię, tymi serami, że produkuję sery kozie, to jest ze świeżego mleka, na podpuszczce z przyprawami, z ziołami różnymi, zależy kto co lubi. No i jakieś tam zwierzęta trzymam, bażanty, pawie, ptactwo ozdobne, drób ozdobny. No. I dodatkowo co jeszcze te?
Co by tu jeszcze, jeszcze mieliśmy truskawki na przykład uprawiamy, teraz troszeczkę mniej, bo to, to choroby weszły i tam problemy z wodą są.
Lepiej, lepiej mieć tych truskawek dwadzieścia pięć arów, ale zdrowe, bez nawozu, bez oprysków i to ludziom sprzedawać coś dobrego, a nie jakieś tam nawożone nie wiadomo czym.
No, tak na przykład sprzedajemy,
Po dziesięć hektarów truskawek mieć, a wtedy sama chemia i sama chemia w to idzie.
przecież te kaczki sprzedajemy to z własnego wychowu, no to tam się trzyma tam pół roku czy ileś, a to jest zdrowe i są na to chętni, na kaczki, na gęsi, czy jakiegoś koguta, że to jest takie prawdziwe, naturalne.
No.
Jesteśmy dumni, że mieszkamy na Kaszubach, że mieszkamy w gminie Chmielno, w pięknej miejscowości Miechucino, no i powiem tam Chmielno, Perełka Kaszub. Jesteśmy z tego dumni bardzo, że możemy tam nasz teren, tam mamy się czym pochwalić.
No bardzo ładnie położone jest, nie? A Ostrzyce tak samo.
Że to tam na pewno jedni nam zazdroszczą i <laughs> mają czego, a my jesteśmy z tego dumni, że mieszkamy w takim pięknym zakątku Polski.